Jego głos i wrażliwość przez ponad 4 dekady zachwycały słuchaczy, zachwycały widzów, a to wszystko dlatego, że łączył w swojej twórczości różne style, jazz, pop, ale także poezję śpiewaną i tworzył z tego naprawdę wyjątkowe opowieści. Mowa o Stanisławie Sojce, który odszedł od nas w sierpniu. Odszedł nagle, bo tuż przed swoim występem w Sopocie. Cóż, jeżeli popatrzymy na jego twórczość, no to można zobaczyć, że już jako siedmiolatek zaczynał w kościelnym chórze, śpiewał tam. Później był tam organistą, a na wielkiej scenie wystąpił w 1979 roku recitalem jazzowym Filharmonii Narodowej w Warszawie. I właśnie z tego koncertu powstał zapis jego pierwszej płyty Don't You Cry. Ale znany jest nam przede wszystkim jako autor, jako wykonawca utworu Tolerancja na miły Bóg. Jeżeli chcą Państwo razem z nami powspominać Stanisława Sojkę, to posłuchajmy jednego z jego utworów razem. Prezydent Karol Nawrocki pośmiertnie odznaczył Stanisława Sojkę Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski. Wszystko oczywiście w związku z działalnością jego na rzecz polskiej kultury.
No i to, jak sądzę, dzisiaj, że tak powiem, pierwsze takie osoby, które wspominamy, kolejna odsłona tych wspomnień od Agnieszki już wkrótce, bo tych artystów mamy sporo, choćby ze świata właśnie muzyki. Ale o tym to już wkrótce. Agnieszka Baran, za teraz bardzo ci dziękuję.
Legenda kina i ikona stylu, amerykańska aktorka Diane Keaton. To ona rozpoczęła swoją karierę w 1970 roku, debiutując w filmie Zakochani i inni. 2 lata później pojawiła się razem z Woodym Allenem na planie Zagraj to jeszcze raz sam. I jak sama wspominała, było to dla niej ogromne przeżycie, to spotkanie z reżyserem, ponieważ później była jego wieloletnią partnerką, a także można powiedzieć, że była muzą kilku jego filmów, a zagrała w 8 filmach Woody'ego Allena. Największą sławę przyniósł jej film Ann Hall, za którego zresztą otrzymała Oscara. W takim razie zobaczmy tę jej słynną rolę. Mówiła, że kocha niezależność, dlatego nigdy nie wyszła za mąż, a w wieku 50 lat adoptowała dwójkę dzieci, a także przygarnęła ze schroniska psa i wówczas jej majątek po jej śmierci szacowany na ponad 100 milionów dolarów przypadł właśnie jej dzieciom, a także jej psu. Teraz artysta, o którym Państwu opowiem, związany jest z Diane Keaton, bo to właśnie podczas gali rozdania Oscarów za film Ann Hall w 1978 roku Diane Keaton miała na sobie kreację właśnie Giorgio Armaniego. Jeżeli są Państwo ciekawi, jak w ogóle wyglądał ten moment, to teraz krótki fragment. Ten moment, w którym Giorgio Armani, można powiedzieć, że zagościł w garderobach wielu zagranicznych gwiazd, a prezentował nam wyjątkowy styl, taką prostotę połączoną z klasyką, która właśnie pokazywała nam, czym jest luksus. Zasłynął z tego, że zrekonstruował trochę podejście do garnituru, pozbawił go takich sztywnych form i sztywnych ram. Był aktywny do końca swoich dni, a ostatni pokaz odbył się w Paryżu z jego udziałem w styczniu tego roku. Zobaczmy w takim razie fragment tego pokazu. Giorgio Armani projektował m.in. dla Lady Gagi czy Julie Roberts i wielu innych gwiazd Hollywood. O artystach, którzy odeszli, ale cały czas są z nami dzięki temu, co stworzyli, będę jeszcze Państwu dzisiaj opowiadać. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.